Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale Kolory Życia w niedzielę. Piękny, piękny, słoneczny dzień, jest tak gorąco. Dzisiaj jest 1 września. W Polsce wszystkie dzieci już od poniedziałku idą do szkoły. Trzymam za kciuki za wszystkie dzieci, za całą młodzież. Nowy rok szkolny się zaczyna, wakacje się skończyły, ale było przepiękne słońce, fantastyczne. Powróciliśmy z urlopów do domu, gorączkowo przygotowujemy się. Ale może w tym ferworze gonitwy, może znaleźliśmy czas na fajną lekturę. W ostatnim filmie, który dla Was nakręciłam, pokazałam Wam tą pozycję. To jest książka Anki Everts pod tytułem 9 dni w nieskończoności. Nie jest gruba, bardzo dobrze jest napisana. Czyta się ją po prostu bardzo szybko, bardzo fajnym językiem. I to jest książka, którą polecam, słuchajcie, dla wszystkich. Polecam ją w ostatnim moim filmie, jeszcze raz ją pokazuję. Anka Everts, 9 dni w nieskończoności. To jest książka, którą napisała autorka na podstawie faktów, na podstawie tego, co sama przeżyła, słuchajcie. I tak pokrótce tylko powiem, że miała w domu wypadek, zapalała kominek w salonie, no i oczywiście tak niefortunnie, że zapaliło się na niej całe ciało. Ponieważ wracała z treningu, bo biegała, miała oczywiście, wiecie, te ubrania takie, w których się lepiej nie chodzi, takie specjalne ubrania, które są do ćwiczeń, do biegania. One rzeczywiście zaczęły się palić tak szybko jak nic innego. Stanęła w płomieniach w swoim salonie. Nawet nie mogła krzyczeć, bo jak otworzyła tylko usta, to czuła ten gorąc, który wdziera się jej do jej oskrzeli, czuła smak, zapach swoich palonych włosów i swojej skóry. Słuchajcie, w ostatnim momencie uratował ją syn. W tym sensie uratował, ona po prostu straciła przytomność, została odwieziona helikopterem do specjalnej kliniki w Monachium, Monachium Bogenhausen, gdzie umieszczono ją na oddziale intensywnej terapii, właśnie na oddziale, który zajmuje się leczeniem bardzo, bardzo ciężkich poparzeń, już takiego poważnego stopnia. I leżała tam na tym oddziale, podłączona oczywiście do masywnych kroplówek, pobandażowana, słuchajcie, no skóra zwęglona, pierścionki, które tutaj miała, one się zaczęły <clears throat> prawie że topić w palcach, się wzrastały. No, trzeba było po prostu te części jej włosów, skóry, wszystkiego oczyszczać. Leżała 9 dni w śpiączce farmakologicznej, no bo oczywiście wiadomo, ból niesamowity. Przeprowadzana miała tracheotomię, tutaj taką rurkę wprowadzoną do gardła, żeby mogła oddychać. No i słuchajcie, co w ciągu tych 9 dni się dzieje. Opisuję fantastycznie w tej książce. Polecam ją już po raz kolejny, ponieważ Wielu z nas w naszym życiu czegoś ciągle szuka, za czymś ciągle biega, chce ciągle coś doświadczyć, zadaje sobie wiele razy pytanie, po co tutaj jestem, co tak naprawdę jest moim zadaniem, czy ja rzeczywiście jestem w dobrym miejscu, w dobrym czasie. Wielu z nas ma takie wrażenie, jak gdyby no nie należało do tego miejsca, w którym się znajduje, nie może sobie z wieloma rzeczami poradzić, ma pewne trudności w rozumieniu sytuacji, której się dzieje. Ja nie mówię takiej sytuacji, słuchajcie, politycznej, finansowej, sytuacji w takiej socjalnej, w kontaktach z innymi ludźmi. Wydaje się, że no coś jest ze mną nie tak, czy może z tymi wszystkimi ludźmi naokoło coś jest nie tak. I żeby sobie z tym wszystkim poradzić, wielu z nas, jak nie prawie wszyscy, szukamy wsparcia, szukamy opieki, szukamy takiego bezpieczeństwa w świecie duchowym. W świecie, w którym umieściliśmy naszego Boga, umieściliśmy Stwórcę, którą nazywamy Wszechświatem. Jest to miejsce, z którego chcemy czerpać sens naszego życia, chcemy czerpać siłę do swoich codziennych obowiązków. I coś w tym rzeczywiście jest. Jak się zastanowić i popatrzeć na nasze życie, wracając do dzieciństwa, słuchajcie, i ci, którzy mamy z nas, którzy mamy dzieci w naszych rodzinach, albo obserwujemy dzieci, albo pracujemy z dziećmi, widzimy, że no dzieci różnią się od dorosłych bardzo wieloma rzeczami. Ja już nie mówię tylko o tym, że są mniejsi, niezorganizowani czasami, bardzo niezorganizowani, no bez dorosłych nie daliby sobie życia, nie daliby sobie szansy na przeżycie, nie potrafią nic zrobić, to fakt. Ale jeżeli patrzymy na tą strefę duchową, słuchajcie, dziecka, mamy czasami, i rzeczywiście tak jest, że dzieci czują inaczej, czują jakby głębiej, słyszą jakby lepiej, spostrzegają trochę inaczej i jakby bardziej otwarcie, przeżywają rzeczy bardziej dosadnie niż my, ponieważ wiele, wiele z tych rzeczy, które je otacza, odbierają sercem, a mniej rozumem.
Bardzo często opowiadają rzeczy, które my jako dorośli odbieramy za wymyślone historie. Opowiadają, że widziały coś, co my uważamy, że nie można zobaczyć, bo jest niewidzialne. Opowiadają nam otwarcie, z szeroko otwartymi oczami historie, że na przykład coś słyszały, z kimś rozmawiały, z kimś się bawiły. I my, słuchając tego, często myślimy sobie, ale ma wyobraźnię, ale potrafi wymyślać ciekawe historie, nie? Mamy tak, nie? Że te nasze dzieci to są takie, wiecie, no mogłaby książkę napisać, bo tak wymyśla, nie? Mamy coś takiego. A nie zastanawiamy się, czy może to jest tak, że jeżeli więcej myśli się i reaguje na życie, na sytuację z sercem niż rozumem, to odkrywa się nowe, inne przestrzenie. Przestrzenie naszego wnętrza, przestrzenie naszej duszy, jak to się mówi, przestrzenie innych obszarów, za którymi tak naprawdę my jako dorośli tęsknimy i wiemy, że one gdzieś są. Wielu z nas wie i wierzy głęboko, że gdzieś w niebie, że gdzieś indziej jest ktoś, jest coś, do którego, do czego możemy się zwrócić o pomoc. Kto wysłucha nasze prośby, kto pobłogosławi, kto nas wesprze, kto sięgnie nam pod ramiona i pomoże, kiedy jest nam ciężko. A może dzieci, a szczególnie właśnie dzieci, doświadczają tego, kiedy dziećmi są. A potem, kiedy dorastamy i kiedy my dorośli zaczynamy je wychowywać i wprowadzać do świata dorosłych poprzez wieczne stymulowanie, wieczne pokazywanie, co jest właściwe, a co nie, wieczne wskazywanie, co ma takie dziecko zrobić, jak ma rozwiązać problem, podsyłanie mu rozwiązań albo za niego również decydowanie powoduje, że ta magia duchowości tego wewnętrznego świata zaczyna w tych dzieciach po prostu wycofywać się, pomniejszać na koszt rozwoju umysłu i racjonalizacji takiego pojęcia nie bujaj w obłokach, ach, opowiadasz niestworzone rzeczy, co to znowu sobie wymyśliłaś, a tak naprawdę my jako dorośli właśnie za tym tęsknimy. Właśnie tęsknimy za tym, żeby móc tego dotknąć. Tego, co wydaje nam się nieosiągalne, tego, co wydaje nam się niewidzialne, tego, co wydaje nam się tak duchowe, że nawet nie potrafimy tego określić. Co to jest? Za czym my tak bardzo tęsknimy? My wszyscy wiemy, że my jako ludzie to nie tylko ciało, ale również i dusza. A dusza jest energią. Dusza mieszka w naszym ciele. Nasza świadomość, nasze uczucia, nasze emocje, nasze przeżycia, nasze myśli, nasze pragnienia to dusza. Ciało zapisuje wszystko w naszym życiu. Nasze wszystkie przeżycia, nasze wszystkie reakcje, nasze wszystkie uniesienia, nasze wszystkie radości, ale również wszystkie nasze troski, zmartwienia. Pojawiają się bóle, pojawiają się choroby, pojawia się stan przygnębienia. Jeżeli zapominamy, że mamy jako ludzie w sobie moc i mamy możliwość korzystania z tego, co niewidzialne, z tego, co potrafi i ma nasza dusza. Anka Everts właśnie w tej książce, przepraszam, opisuje, że nie jesteśmy nigdy sami. I chociaż czasami nie czujemy obecności istot duchowych, które wokół nas krążą, że chociaż ich nie widzimy, to nie oznacza, że jesteśmy w tym świecie cielesnym sami, bo zawsze mamy kontakt z życiem i ze światem duchowym. Wystarczy po prostu na to się otworzyć. Spróbować należy korzystać z pomocy tych, którzy nam tą pomoc są w stanie ofiarować. Tak wiele mówi się teraz o energii kwantowej, tak wiele mówi się teraz o przepływie energii, o falach alfa, beta, teta. Tak dużo mówi się o tym, aby wprowadzać się w koherencję serca. To nie jest nic innego jak to, aby nawiązać kontakt ze światem duchowym, który chce nam pomóc. Możemy to, co jest niewidzialne, spróbować odkryć i skorzystać z tego, co ten świat niewidzialny ma nam do zaoferowania. Słuchajcie, można by było zrobić takie ćwiczenie, że usiądziemy wygodnie, oprzemy się wygodnie, zamkniemy oczy i spróbujemy tak naprawdę, jak to się mówi, zaczerpnąć chwili spokoju. Zacząć oddychać. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Zastanowić się, co się w tym momencie dzieje z moim ciałem. Co mnie teraz boli? Gdzie może coś piecze? Gdzie może coś naciska? Gdzie może coś gniecie? Gdzie coś pulsuje? I dlaczego tak się dzieje? Wiele sytuacji bierzemy tak mocno do serca, a nasze ciało to gromadzi. To nie jest nasze. Przeżywamy historię koleżanki, bierzemy sobie do serca problemy naszego szefa, cierpimy, ponieważ moi rodzice czy twoi rodzice są chorzy. Cierpimy, bo może ktoś nas opuścił, może umarł. Emocje gromadzą się w naszym ciele. Poprośmy te siły duchowe, które mamy wokół siebie. Poprośmy, jako ludzie wierzący, tą niewidzialną siłę, aby stała się widzialna. Niech zabierze od nas to, co do nas nie należy. Niech zabierze od nas to, co w naszym ciele się nagromadziło. Niech zadzieje się cuda. Po prostu powiedzmy, weź to ode mnie. To nie należy do mnie. Niech moje ciało odpocznie. Niech moje ciało się zrelaksuje. Niech wreszcie boska energia uzdrowienia potrafi przepływać przez moje ciało od stóp do głów, od stóp do głowy, od głowy do stóp. Poprzez nabieranie powietrza i jego potem wypychanie, wyrzucajmy z siebie to, czego chcemy się pozbyć. Niech moce działają.
Zobaczmy, jak będziemy się czuć po tym. Może gromadźmy w naszym ciele, szczególnie tam, gdzie boli, malutkie diamenciki. Zasadzajmy tam malutkie diamenciki energii, która ulecza, energii, która uspokaja, energii, która rozsiewa ciepło jak fale morskie. Rozpuszcza to, co nas boli. Może kręgosłup szyjny, może lędźwia, może taki diamancik zasadzić i umieścić w biodrze, które teraz rwie, boli, może w kolanie, a może w żołądku, który jest ściśnięty. Niech tam rozleje się to ciepło boskiej pomocy. Niech tam przybędą boskie siły i energia, która pomoże naszemu ciału się uzdrowić samemu. Wielu z nas znajduje się w stanie naprawdę bardzo poważnym. Wielu z nas choruje na bardzo poważne choroby. Wystarczy pójść do szpitali. Ile osób męczy się z nieuleczalnymi chorobami, z chorobami nowotworowymi, z chorobami chronicznymi, z którymi niestety nie dajemy sobie rady. Nie mamy na nie lekarstw. W takich stanach warto jest skorzystać z pomocy, którą daje nam Wszechświat, którą daje nam Bóg, którą daje nam ta istota, do której codziennie się modlimy, prosząc o zdrowie. Wyobraźmy sobie pomocników, którzy są wśród nas, którzy starają się nam pokazać, jak możemy to zrobić, a my czasami ich tak mocno nie słyszymy, bo modlimy się o coś, a tak naprawdę nie wiemy o co. Mówimy, modlimy się o zdrowie, ale zamykamy się na to zdrowie. Wyobraźmy sobie, że coś, będąc w takiej sytuacji bardzo ciężkiej, wielu z nas mówi, kamień leży mi tutaj na sercu. Boże, jakby to już się skończyło, to tak jakby mi kamień spadł z serca.
On jest bardzo ciężki, on mocno przygniata. Może warto by było własnymi siłami próbować ten kamień, tą bryłę betonową, ten wielki, wielki konar drzewa, który nas przygniata, może ten wielki ciężar, próbować wypychać do góry i prosić istoty duchowe, żeby od góry ciągnęły je, ciągnęły do góry. My od dołu pchamy, istoty pomocne ciągną od góry. Jeżeli modlisz się do Boga, jeżeli wierzysz w Jego siłę, moc i dobro, chęć pomocy, to wierzysz w anioły, to wierzysz w świętych, to wierzysz w dobre dusze. Dlaczego nie korzystamy z tego? Dlaczego nasza świadomość bardziej jest po stronie rozumu niż czasami po stronie serca? Kiedy serce jest otwarte, jesteśmy uśmiechnięci, jesteśmy pogodni, czujemy się lżejsi, chce nam się żyć, bo wszystko układa się tak, jakbyśmy chcieli. Kiedy zaczynamy myśleć racjonalnie, kiedy wszystko jest białe albo czarne, kiedy nie ma miejsca na pojęcie duchowości, spirytyzmu, nie ma miejsca na rozmyślanie, na pozytywne rozwiązania, wtedy jest nam ciężko, jesteśmy ociężali, nie możemy spać. Wszystko wydaje nam się być w czarnych kolorach. Bo myśląc racjonalnie nie jest źle, ale tak jak my nie jesteśmy tylko ciałem, jesteśmy też czymś więcej. Więc myślmy też troszkę więcej. Dopuśćmy do siebie świadomość, że rzeczywiście jest coś, że rzeczywiście jest ktoś, kto chce z nami porozmawiać, który czeka na to, abyśmy poprosili, nawet nie poprosili, bo to nawet nie trzeba prosić, po prostu zaprosili do współpracy. Zaprosili do wspólnego, codziennego dnia. Czy potrafisz rozmawiać sam ze sobą?
Czy masz odwagę stanąć przed lustrem, spojrzeć sobie w swoją twarz, spojrzeć w swoje oczy i cokolwiek do siebie powiedzieć? A jeżeli już nie powiedzieć, czy masz odwagę po prostu stanąć przed lustrem i tak tylko i wyłącznie patrzeć na swoje odbicie w lustrze? Jak długo potrafisz tak patrzeć? Potrafisz się do tego kogoś, który tam jest, uśmiechnąć? Widzisz jego dobre rzeczy? Czy tylko te złe? Czy tylko te kłopoty? Czy tylko te zmartwienia? Czy widzisz tylko to, co przygnębia? Czy galopujesz do przodu i myśląc już, co będziesz robić dzisiaj po południu, a ja dopiero wstałeś? Czy potrafisz być dla siebie swoim przyjacielem? Wielu z nas tego nie potrafi. Wielu z nas nie wierzy w takie rzeczy. Wielu z nas wyśmiewa wszystkich tych, którzy mówią o rozmowach z niewidzialnymi, którzy mówią, że dusze to takie hokus pokus. Ach, no tak, znowu wymyślasz jakieś takie rzeczy niestworzone. Ale właśnie ci ludzie chodzą codziennie albo co niedzielę do kościoła i modlą się i zawierzają swoje problemy, a kiedy opuszczą kościół, wyśmiewają może innych, którzy odważą się powiedzieć na ten temat coś głośniej, poza kościołem, aby sobie pomóc, aby pomóc innym. Anka Everts przeżyła 9 dni w śpiączce farmakologicznej. W ciągu tych 9 dni przeżyła więcej niż osoba, która potrafi żyć na 90 parę lat. To, co się dowiedziała, co zobaczyła, co usłyszała, co zrozumiała, miało tak niesamowity wpływ na rozwój jej dalszego życia. Na to, jakie ma poczucie bycia tutaj. Wie, dlaczego tak jest, że wielu z nas potrafi być zadowolonych, spokojnych, uśmiechniętych, żyjących w dobrobycie i w dobrostanie. A inni nie. Dlaczego tak wielu z nas ma problemy, a inni nie? Skąd i dlaczego to się bierze?
Duchowość nie jest bajką. Pomoc osób, pomoc energii, która nas otacza. Przecież energia nigdy nie ginie. Ona się przemienia. My mamy kontakty w ciągu dnia z wieloma, z wieloma ludźmi. Przelotne, nieprzelotne. Spotykamy kogoś przez parę godzin, potem nie. Jedziemy w autobusach razem, jedziemy w metrze, jedziemy w tramwajach ze sobą razem. Spotykamy się na przystanku, w samochodach spotykamy się ze spojrzeniami innych kierowców. To są wszystko energie, które na nas oddziaływują. My przyjmujemy tą energię do siebie, my ją przebieramy automatycznie. My ją jak magnes odbieramy. Często, gęsto obciążając nasze własne ciała. Obciążając emocjami, które kompletnie do nas nie należą i należy się ich pozbyć. Ale jak je się pozbyć? Czy zdać sobie należy z tego sprawę, że jest faktem, że energii dobrej i złej tak samo przyjmujemy. Ona przepływa przez nasze ciało, nie pozostając bez śladu, zostawiając w naszym ciele jej skutki posiadania. Są nauczyciele duchowi, jest wsparcie świata duchowego, z którego należy korzystać i warto skorzystać, aby pozbyć się tego, co nas boli, co nas przytłacza, przygnębia. Odblokować i otworzyć się na nasze ciało. Otworzyć się na coś innego. Świadomie pozwolić sobie pomóc. Spirytualnie. A nie tylko myśleć rozumem. Pomyśleć sercem. Odkryć to, co jest niewidzialne i zrobić z tego coś widzialnego. Pozwólmy, aby ta energia do nas przyszła i nam pomogła. Spróbujcie otworzyć się na nauczycieli duchowych, którzy są przy was. Usłyszmy znowu ten głos, który słyszą małe dzieci. Zobaczmy to, co widzą małe dzieci i popatrzmy otwartym sercem. Nigdy nie jesteśmy sami. Żaden z nas nie jest sam.
Co myślisz na ten temat? Przeczytaj. Jestem ciekawa Twojej opinii.